Kolejna gra to zmiana. Będzie ona polegała na tym, że Jeffrey z Abelardem zagrają dla was scenę, którą ja będę mógł zmienić w następujący sposób. Mówiąc zmiana, zmuszam ich, by zmienili ostatnie słowo, zdanie, które właśnie wypowiedzieli na scenie. Czyli jakby ostatnia rzecz, którą nie zmienię, zostaje w scenie, jeżeli im zrobię kilka zmian pod rząd. Może chciałbym zapytać też wszystkich, jakieś słowo, które wam się dobrze kojarzy? Inne niż prosektorium. Mydło. Słowo, które mi się dobrze kojarzy, to mydło. Niech będzie taka inspiracja. Słowo pozytywnie kojarzące się mydło. Cieszę się, że tak się kojarzy. Poproszę was o okrzyk. 3, 2, 1.
Z aloesem weź. Proszę pana.
No nie jestem do końca przekonany. Trochę śmierdzi.
Bo to nie jest z aloesem.
Co to jest?
To jest pokrzywa.
Zmiana.
To jest rumianek.
Zmiana.
To jest stopa wielbłąda.
No faktycznie, pachnie jak w Egipcie.
Tak. Ona się bardzo słabo mydli. Na dłużej starczy, ale jednak drapie. To jest jednak stopa wielbłąda.
A to wygląda na ciekawe.
Zmiana.
A to wygląda na losowe mydło.
Bo to jest losowe mydło. To jest to używane do reklam mydeł i proszków.
O!
Zwykłych i losowych.
O! Fantastyczna sprawa. Czyli za każdym razem jak się namydlę, będę inaczej pachniał.
Albo się w ogóle nie namydli, bo to jest losowe. Losowe mydło. Może w ogóle nie zadziałać, może pan jeszcze bardziej śmierdzieć.
Nie, to mnie
Mydło niespodzianka, wie pan.
Totalnie to mnie namawia. Ja wezmę sobie kilka takich mydełek.
Dobra, tylko może na przykład pan weźmie 8, a wyląduje w koszyku tylko jedno, bo to jest losowe mydło. A zapłaci pan za 15. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, zapraszam do kasy. To jest Rossmann, proszę pana, to jest Rossmann.
Gdzie jest koszyk?
Zmiana.
Gdzie mogę odłożyć te mydła, aby nabite zostały?
Zmiana.
Gdzie mogę się namydlić na próbę?
Najlepiej w domu, proszę pana.
Zmiana.
A wie pan co, może pan stanąć za mną i się namydlać. Ja i tak mam to wielkie lustro, to zobaczę. A.
Zmiana reakcji. Zmiana reakcji.
Widzę, że patrzysz.
Widzę, że widzisz, że ja widzę. Daj jedną kostkę. Gdzie jesteś?
Zmiana.
Widzę cię. To jest dziwna sytuacja, bo 6 osób stoi w kolejce. Musi pan
Nie, wiem. Sorry, troszeczkę przesadziliśmy.
Tak, tak.
Zmiana, Jeffrey.
Być może to zaszło za daleko.
Zmiana.
Być może chciałbym się dowiedzieć, gdzie mieszkasz i teraz z tobą stąd uciec.
To wszystko jest... Zmiana, <laughs> zmiana, stary.
Dobra, słuchaj. To jest podpucha.
Co jest?
Zmiana!
To nie jest podpucha, mydl mnie, mydl mnie!
I dziękujemy!
O, tak!